Cześć koziorożce, witam Was w Waszym czytaniu na luty dwa tysiące dwudziestego. Mam nadzieję, że będzie z Wami rezonowało. Jeżeli nie, bierzecie tylko tą część, która z Wami rezonuje, resztę zostawiacie dla innych, bo może akurat będzie bardziej odpowiadała ich sytuacji. Sprawdźcie też swój znak księżycowy, swój ascendent, swój znak Wenus, tak aby po prostu mieć szerszy obraz sytuacji, ewentualnie znaleźć, czyta-, znaleźć czytanie, które bardziej będzie z Wami rezonowało, będzie bardziej odpowiadało Wam, mm, które po prostu lepiej poczujecie. W opisie poniżej macie również link do czytania półrocznego, także zerknijcie, bo może akurat to, to czytanie uzupełni jakieś luki, które było, były w czytaniu półrocznym. Albo czytanie półroczne po prostu będzie lepsze dla Was. Tak samo jest czytanie styczniowe. Pamiętajcie o lajkach, subskrypcjach i komentarzach. Jestem zawsze za nie bardzo wdzięczna. Staram się zawsze odpisać na każdy komentarz. No chyba że totalnie nie wiem, co powiedzieć. <laughs> Dobra, e, zaczynamy. Zaczynamy od kart wyroczni i zaczniemy od moich boginek kochanych. Zobaczymy, cóż dla moich koziorożców na luty dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Sprawdźmy, co u Was, kochani. Mam nadzieję, że macie fantastyczny czas, spędzacie go, że nie, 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 nie męczycie się za bardzo, że wszystko jest u Was w porządeczku. Dobra, sprawdźmy, kochani. Mamy, och, taka, taki blask kreatywności. Mhm, bardzo fajna energia, podoba mi się tak na samym początku. Eee, myślę, że będziecie coś, może będziecie coś tworzyć, albo może zaczęliście już jakoś działać kreatywnie, e, więc luty będzie takim miesiącem, który będzie to jeszcze bardziej pobudzał. Mm, ta iskra będzie dalej, dalej płonąć, ten ogień będzie dalej płonąć, może tak. Dobrze, zobaczmy co u moich koziorożców. Słońce, Księżyc, Wenus i Ascendent. Zobaczmy, co u Was, kochani. Och, mamy latającą kartę. O, mamy gwiazdę, energię wodnika. Mm, patrz w przyszłość z wiarą, nadzieją taką i optymizmem przede wszystkim. Mm, siła Twojej wiary może poruszyć góry. Nic nie jest w stanie Cię zatrzymać. Mm, bardzo radosne, szczęśliwe zmiany, które przyno-, przyniosą Ci ulgę w takich trudniejszych czasach, w trudniejszym czasie po prostu, albo za-, zapauzują ten, ten trudniejszy okres w Waszym życiu po prostu. Także dzięki tej kreatywności, optymizmowi, tej wiarze, wierze, Boże, wierze w lepsze jutro, jesteście w stanie zrobić po prostu wszystko, co sobie zaplanujecie, co sobie zaplanowaliście. Także macie tą siłę, To do dzieła po prostu. Dobrze, sprawdźmy teraz, co karty tarota nam podpowiedzą. Zobaczmy, cóż będziemy mieć mm, od moich kart. Zaczniemy od rozkładu ogólnego na miesiąc luty dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Pamiętajcie o subach. Zawsze wtedy wiecie, kiedy coś dodaję, a dodaję również różne bonusy. Tak samo byłby bonus miesięcznicowy, to jest czytanie bez, bez limitu czasu, że tak powiem, więc możecie zawsze, zawsze sobie je obejrzeć. Dobrze, mamy dziesiątkę różdżek w pozycji odwróconej, mamy kochanków, mamy mm, sąd ostateczny w, w pozycji od, odwróconej. Och, mamy tu jakąś kartę, która się... I królową kielichów. Okej. Mm. Dobrze, kochani, a na spodzie mamy księżyc. Możecie mieć do czynienia z rybami albo bliźniętami, ewentualnie z jakimś znakiem ognistym bądź wodnym. Nie, nie widzę nic raczej innego. No i widzę tego wodnika, o którym wspomniałam na samym, na samym początku. Dobrze, z tego co widzę, um, powoli przestaniecie się tak stresować różnymi sytuacjami. Powoli ten stres po prostu zacznie opadać, to napięcie zacznie po prostu być lżejsze i po prostu zaczniecie czuć się, czuć się lepiej. Po prostu. Może jakieś konflikty zaczną, um, może zaczną po prostu mieć nowy początek, może nie nowy początek, może po prostu się ukoją i wy będziecie mogli zacząć coś od nowa. Mamy też kochanków, więc jeżeli chodzi o, o miłość na przykład, to jest taka bardzo, bardzo pozytywna karta, tak? To jest karta połączenia dusz, więc bardzo możliwe, że jeżeli już jesteście w związku, ten związek będzie po prostu kwitł bardziej, a jeżeli szukacie kogoś, to możliwe, że w lutym po prostu poznacie swoją taką prawdziwą, głęboką miłość. Mm. I, i to jest coś w ogóle, mam wrażenie, że ta, ta, ta sytuacja z tą miłością mo, po prostu jest zaplanowana, <laughs> że tak powiem. Wy bardzo długo chcieliście kogoś poznać, wierzyliście w to, że kogoś poznacie i, i nie, nie straciliście tej wiary. I dzięki temu właśnie ta osoba będzie szła do waszego życia. Mamy tutaj sąd ostateczny też. Więc tak miało być. Może ten proces oczekiwania i może te wszystkie turbulencje, które miały, miały miejsce chwilę przed poznaniem tej osoby, po prostu miały mieć miejsce. Tak miało być z tego, co tutaj, co tutaj widzę. Mm, także bardzo... Yy, Bardzo przejrzysta karta. Ten, ten, ten sąd ostateczny w pozycji odwróconej trochę robi tak, taki, taką mętną tą sytuację. Możecie, możecie być zaskoczeni lekko, że ktoś się u Was pojawił. Natomiast w głębi duszy ja czuję, że po prostu wiedzieliście, że ta osoba ma, ma, ma się pojawić w Waszym życiu. Albo wiecie, dlaczego się ta osoba pojawiła w Waszym życiu. I podchodzicie do tej osoby ba- z bardzo dużą ilością miłości i uczuć, emocji po prostu. Mm. No i po prostu myślę, że, że Wy jesteście już na tyle dojrzałe, dojrzali, Że potraficie ym, opowiedzieć o swoich uczuciach. Ym, nie musicie tych, znaczy oczywiście mm, pokazujecie te uczucia, potraficie je pokazać właśnie. Nie, nie zgrywacie nic. Yy, martwiłabym się bardziej może o tą osobę, bo może jeszcze nie jest na tym etapie, żeby, żeby stworzyć z Wami coś wielkiego, ale, yy, ale ona będzie dorastała. Ta osoba będzie dorastała i w pewnym momencie po prostu się zejdziecie, tak widzę to. Myślę, że tutaj tak, to jest, to jest naprawdę pozytywne, pozytywne spojrzenie na, na przyszłość. Pozytywne spojrzenie na przyszłość, um, wyleczenie się ze starych, ze starych ran, zostawienie jakichś starych e, spraw w przeszłości i po prostu przejście na nowy etap, z nową, czystą, z czystą kartą, moi drodzy. Mam wrażenie, że tutaj ten luty z tymi walentynkami właśnie wnosi takie miłosne, mm, miłosne sytuacje w te czytania. Po prostu nagle ci kochankowie, królowa kielichów, bardzo piękne, mm, piękne wibracje wyczuwam. Dobra, zobaczmy teraz już tak stricte na miłość, ok? Dobrze, zobaczmy, jak ta miłość u moich koziorożców w lutym dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Mm, Słońce, Księżyc, Wenus i Ascendent. Bo tak to zawsze robimy. Dobrze, dwójka różdżek, ok. Królowa Pentakli, czyli może być wasza karta, i dziewiątka różdżek. Ok, dobra. A na spodzie mamy ósemkę różdżek. Wow, tych różdżek tutaj dużo. Możecie mieć do czynienia również z znakami mm, ognistymi. E, dobrze, z tą dwójką różdżek ja tutaj widzę mm, trochę niezdecydowania. Możliwe, że dwie osoby w ogóle u Was się pojawiły w życiu i nie do końca wiecie, w którą stronę chcecie iść. Jedna osoba na pewno będzie Wam zapełniała, bo wy, te, to, czego oczekujecie, czyli oczekujecie stabilizacji i ta osoba chce ją Wam dać. Mamy tu tą królową naszą pentakli. Ta osoba chce Wam po prostu dać odrobinę takiej stabilizacji, um, takiego po prostu dobrego gruntu. I Wy jesteście tego świadomi, ale jednak też ciągnie Was do tej drugiej osoby, która bardzo możliwe, że jest gdzieś, gdzieś obok Was i nie do końca jesteście przekonani, czy chcecie iść z jedną osobą, czy z drugą po prostu. Natomiast no, macie pewne swoje oczekiwania, macie swoje kryteria, które chcie, chcecie, żeby Wasz partner spełniał, cechy, które chcielibyście, żeby Wasz partner, partnerka posiadał, posiadała. Także mm, idźcie po prostu za głosem serca, idźcie za głosem serca, miejcie... Miejcie w sobie bardzo, bardzo dużo optymizmu, bo ta sytuacja się na pewno jakoś, jakoś ułoży. Mm, no tylko ważne jest to, żeby po prostu, żebyście no, w którąś stronę poszli, żeby nie zostać w tym takim e, momencie pomiędzy, co nie?
<coughs> Przepraszam Was. Mm. Mamy jeszcze dziewiątkę mm, różdżek. No i to jest karta, która Was trochę może powstrzymywać. Powstrzymywać właśnie przed pójściem z tą osobą bardziej e, spontaniczną, mm, a pchać Was do osoby, która jest bardziej poukładana po prostu w Waszym typie, e, która może Wam zapewnić tą, tą taką, mm, no ten, ten grunt, tak, o który właśnie zawsze Wam, zawsze Wam chodzi. Um, Pamiętajcie też właśnie, żeby trzymać te swoje, swoje zasady, swoje, swoje przekonania, bo to tworzy Was jako osobę. Także to jest bardzo, bardzo ważne. Czasami e, możecie troszkę odpuścić, bo ja wiem, że, mm, że utrzymywanie tych, tych murów, tych granic jest dla Was, może być dla Was bardzo, bardzo ciężkie i cenne, ale cenne. E, Ale czasami warto odpuścić jedną cegiełkę, wtedy możemy pokazać drugiej osobie, mm, że jesteśmy gotowi na, na to, że ta osoba przejmie faktycznie inicjatywę. Bo ja widzę, że Wy tu jesteście raczej inicjatorami, raczej Wy chcecie um, kręcić, tak? Wy chcecie przejąć kontrolę. A ta osoba trochę potrzebuje właśnie takiego, takiego małego nawet, ale pola do popisu, żeby pokazać, że na co ją, na co ją stać. I czuję, że właśnie, że to może być ta osoba, która jest bardziej pokłada, poukładana, że może Was zaskoczyć i, mm, i pokazać, że nie zawsze te, te utrzymywanie naszych mm, granic, barier i jakichś murów jest takie naj, najbardziej korzystne. Um, no ale Wy wiecie, co robić, Wy czujecie to, tak mam wrażenie, że Że, że po prostu macie, macie, macie uczucie do, do kogoś, które jest zdecydowanie większe, do tej jednej osoby. Tylko czasami po prostu y, natłok myśli i zdarzeń y, wprowadza taki y, mały chaos wokół Was. Ale czuję, że ta osoba, jedna z tych osób, jeżeli macie dwie oczywiście, bo, bo jeżeli macie jedną, to jakby połowa sukcesu, nie? Jedna z tych osób jest po prostu bardzo, bardzo w Waszym typie. Bardzo. Wprowadza taki spokój po prostu w Waszą relację, że Wy się nie przejmujecie, czy, czy coś się odpierniczy innego dnia, nie? Wy po prostu wiecie, że, że na tej osobie możecie polegać, tej osobie możecie zaufać. No z tym, że właśnie widzę, że, że to dalej jest zasada ograniczonego zaufania. Ufacie tej osobie, ale nie kwestionujecie absolutnie jej, nie wiem, wyborów, czy, czy tego, co ona mówi. Ale po prostu macie, macie też swoje zasady. Macie też swoje zasady, swoje jakieś przekonania. Dobra. E, lecimy teraz do, do rozkładu, jeżeli chodzi o karierę, finanse i tym podobne. Dobrze, również szkoła, bo to zależy, kto mnie ogląda. E, mamy Króla Mieczy. Okej, czyli jest stabilnie, jest stabilnie. Mm.
Okej. Może jako, może yy, i dziewiątka kielichów. Boże, mam wrażenie, że jedno czytanie było bardzo, bardzo podobne. Tych kart nie używałam już chwilę. Mamy, dobra, yy, mamy czyli król mieczy, dziewiątka kielichów i yy, książę mieczy, czyli, yy, czyli rycerz mieczy w tej talii. No, na spodzie mamy cesarzową. No kochani, wy wiecie, wy wiecie, w którą stronę chcecie iść. I mam wrażenie, że może, mo, bardzo możliwe, że w lutym zacznie, zaczniecie implementować, zaczniecie wprowadzać zmiany, mm, zmiany w swoim po prostu życiu, yy, tak aby robić coś, co bardzo lubicie robić. I to jest kolejny znak, który ma bardzo podobne wibracje, w, bardzo podobną energię właśnie w tym, mm, w tym czytaniu, jeżeli chodzi o karierę, więc sprawdźcie swój ascendent, sprawdźcie swój znak księżycowy, bo może jeszcze coś się bardziej sklaryfikuje w, w innym czytaniu. No ale z tego, co widzę, jesteście, jesteście bardzo zadowoleni z tego, co robicie, ale potrzebujecie trochę zmian, jeżeli chodzi o, o styl życia. Więc jeżeli, jeżeli chodzi o zawodowe rzeczy, jest naprawdę okej i to, co robicie, przynosi Wam dużą satysfakcję. Czasami może mm, mogą być momenty, w którym po prostu mm, nie, nie do końca się spełniacie i nie do końca czujecie taką właśnie tą kreatywną iskrę, e, której potrzebujecie momentami, mm, ale, mm, ale umiecie to jakoś tak fajnie zbalansować z drugiej strony. Więc to nie jest tak, że, że absolutnie się nudzicie w tej pracy, w której teraz, którą teraz wykonujecie. E, Raczej czasami potrzebujecie właśnie takiego bodźca, żeby zacząć coś nowego, e, ale ja bym bardziej się skłaniała właśnie do, do stylu życia, czyli radziłabym właśnie zacząć więcej ćwiczyć, zacząć więcej się ruszać, e, wychodzić, czy to na spacer, czy jeżeli macie psa na przykład, to zrobić dłuższy spacer z tym psem, a nie, nie taki jakiś krótki wokół bloku, jeżeli mieszkacie w bloku i, i tyle. Potrzebujecie, mam wrażenie, że właśnie takiego więcej ruchu, może, może dlatego, nie wiem, niektórzy z Was pewnie pracują na home office, no i po prostu siedzicie przed kompem i to jest jakby wasz cały dzień. Postarajcie się wprowadzić troszkę więcej aktywności fizycznej w, w swój taki tok życia, aby, aby po prostu jeszcze być bardziej produktywnym, tak? No bo jeżeli ćwiczymy, no to y, w ogóle lepiej nam nasz organizm działa, nasz mózg działa lepiej i wpadamy na lepsze pomysły, także to, to jest tutaj moim zdaniem konieczne, bo mam wrażenie, że trochę się zasiedzieliście z tym Królem Mieczy. Trochę się zasiedzieliście i ta dziewiątka kielichów też jest taka stabilna. Mm, I, a potrzeba jest właśnie takiego tego rycerza mieczy, który, który trochę to ruszy i będziecie mogli lepiej i lepiej pracować. Wasz metabolizm przyspieszy, tak, jeżeli zaczniecie bardziej ruszać. Mm, Także to jest moja sugestia, żeby, żeby po prostu, bo w pracy widzę, że czujecie się nie najgorzej, ale, yy, ale mam wrażenie, że po prostu troszkę się ulaliście, yy, jeżeli wiecie, o co mi chodzi, bo ja ulany się czuję, nie? Um, Więc warto po prostu troszkę, troszkę się ruszyć, aby, aby Wam było lżej.
Dobra. E, I przechodzimy teraz do ostatniej części czytania, czyli do czytania, jeżeli chodzi o ducha, emocje, co Was po prostu otacza, jak się, jak się będziecie czuć w lutym dwa tysiące dwudziestym. Oj, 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 mamy już pięknie trzy karty, cztery nawet. Okej. Okay. E, pra-, dobra, super. E, możecie mieć do czynienia z koziorożcem również, lwem, e, e, ewentualnie jakimś znakiem ognistym, no i z znakami e, wodnymi, z tego co tutaj widzę. Ale w czytaniu pojawiło się naprawdę dużo znaków. Od wodnika przez bliźnięta, e, przez lwa i jeszcze koziorożca, więc to takie najbardziej, najbardziej widoczne, mm, Wam mówię. Dobrze, jeżeli będziecie czuć się naprawdę ze sobą dobrze, jeżeli o siebie zadbacie, znowu widzę tą energię tego optymizmu, tą taką pozytywną energię, czyli będziecie naprawdę szczęśliwi w, po prostu w momencie, w którym żyjecie. Będziecie, będziecie żyć taką chwilą, będziecie doceniać tę całą stabilizację, tak, bo mamy tutaj króla też mm, różdżek, będziecie docenia, doceniać tą stabilizację, ale widzę też właśnie dużo miłości do samego siebie. I, i to jest zaraz obok właśnie tego naszego króla mieczy, który się pojawił w poprzednim, mm, poprzednim czytaniu, w poprzednim rozkładzie. Dlatego pamiętajcie o tej miłości dla samego siebie, żeby się troszkę poruszać. To jest, no to jest potrzebne, bo znowu ten król różdżek też jest taki zapauzowany w tej talii, którą, którą teraz wyciągnęłam. Mm, ale on się nie boi, on się nie, jakby nie ma, nie ma żadnego problemu z tym, że, że zacznie, zacznie, nie wiem, coś ćwiczyć. Albo jeżeli coś ćwiczyliście typu, no, no na siłownię teraz nie pójdziecie, no bo jakby wiadomo jaka jest sytuacja. Ale jeżeli macie możliwość, nie wiem, ja na przykład mam rowerek stacjonarny i na nim śmigam, więc jeżeli macie możliwość, to po prostu korzystajcie z takich rzeczy. Ale nawet spacery, to jest zawsze jakaś minimalna, minimalna forma ruchu, a my Wam pomoże. Jedynym ostrzeżeniem jest tutaj to, że mamy diabła na sam koniec, więc y, on może wa, wa, do, w wasze życie wprowadzać coś takiego, że ale dobra, już dzisiaj sobie oleję ten spacer, albo dzisiaj sobie nie pójdę, mm, zostanę w domu i y, no i tak no będę siedzieć, nie? Mm, więc postarajcie się uniknąć takich y, pokus po prostu takiej stagnacji trochę. Żeby się nie ulać, naprawdę, żeby się nie zrobić za bardzo, bo ja wiem, że teraz jak są te kwarantannowe obostrzenia, to większość osób siedzi jednak w domu, w domach, ale potrzebujecie wyjść, potrzebujecie wyjść, żeby się też lepiej czuć, żeby się dotlenić, bo mamy też to słońce tutaj, żeby po prostu trochę złapać takiego wiatru i, i poczuć się lepiej. Jakiś spacer, nawet, nie wiem, dziesięciominutowy, to zawsze jest coś, to zawsze jest coś, kochani. Dajcie sobie po prostu e, taką dozę, dozy miłości do, do samego siebie. No i dla swojego ciała, dla swojego metabolizmu, nie? Dobrze, kochani. <clears throat> Ojej. Trzymajcie się ciepło. Widzimy się w czytaniach tygodniowych. Sprawdzajcie, subskrybujcie, lajkujcie. Do zobaczenia.